She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
Hejka kochani! W filmiku będę nagrywać moje stylizacje, outfity w ciągu tygodnia. I dzisiaj jest poniedziałek.
Wonder what she hides under her disguise. Yeah.
Dzisiaj jest poniedziałek. Pokażę Wam moją stylizację, moje, nie wiem w ogóle, jak to nazwać. Co, to lustro takie brudne? Ja, ale lustro tutaj jest brudne. No dobra. Dzisiaj sobie przypięłam tak włosy. Ma taką spinką zwykłą. Nie wiem, skąd ona jest. Mi się zdaje, że z Rossmanna. Z Rossmanna. Ona jest z Rossmanna, ta spinka. I mam taki łańcuszek, naszyjnik. Kupiłam go tak naprawdę, bo <laughs> ja kupiłam go na Jezus. Centrum kupiłam, bo tam były po prostu takie budki, co nie? I tam były na święta wielkanocne. To pewnie już tego nie ma, ale no tak. Takie fajne. Bardzo mi się podoba. Taki tutaj, nie wiem, co tutaj jest. No, że tutaj ma takie perełki, a tutaj jest po prostu taki łańcuch. Później mam bluzkę z Pepco. To bluzka z Pepco. Tak, później ta bluza to ona jest z Sinsaya. Leginsy z Pepco chyba? Chyba tak. Z Pepco. No i jakieś skarpetki też z Pepco. Na pewno. Albo nie. Ale nieważne. Zwykłe skarpetki. To więc tak, to jest dzisiejsza stylizacja. Nic specjalnego. Ja po prostu nigdy się nie tak jakoś ładnie nie ubieram. No wiecie, zima. Znaczy zima, już jest wiosna. To więc jakby co, to ten filmik nagrywałam gdzieś w marcu albo w kwietniu. To dlatego mówiłam, że jest zima. No. No i to wszystko <laughs> na dzień dzisiejszy. Tak, to więc widzimy się jutro!
Dzisiaj jest wtorek i wam pokażę, co dzisiaj ubrałam. Okej, to więc dzisiejszy outfit to to. No jak widzicie, skarpety takie same jak wczoraj, leginsy też, to też i bluzka tylko inna. Ale dobra, no bo to jest Sinsaya, to już wiecie. Ta bluzka jest z H&M-u, no leginsy oczywiście z Pepco, skarpetki chyba też. No więc tak. I dzisiaj fryzurę taką zrobiłam. No i ten to mam też. Fryzurę taką zrobiłam i prawie nie widać, ale tutaj, tu, o Jezus, co ja tak blisko. Nie widać, ale no, tutaj i tutaj mam warkoczyki. Więc tak. Hejka! Dzisiaj już jest środa. Wam pokażę dzisiejszą stylizację jakby. To dzisiaj mam tak wyglądam. <laughs> Mam ten sam łańcuszek czy naszyjnik, co miałam wcześniej. Bluzka jest, ja nie wiem chyba, ja nie wiem skąd ta bluzka jest, chyba z Lumpa, ale na metce pisze New Look, czyli... Później leginsy z Pepco, wszystkie moje leginsy, chyba prawie wszystkie moje leginsy są z Pepco. To więc tak, no i to wszystko, skarpetek dzisiaj nie mam, nie chce mi się.
Trying to do anything to make me smile.
W czwartek, to więc czwartek nic nie ubrałam, znaczy nie. Co ja w ogóle mówię? Chciałam powiedzieć, że w czwartek <laughs> zapomniałam po prostu nagrać, co ubrałam, więc tutaj macie zdjęcie tego, co ubrałam i po prostu bluzka jest... Nie mam pojęcia, <laughs> skąd ona jest, chyba z Lumpeksu albo... Nie wiem, chyba z Lumpeksu albo coś takiego. Nie mam pojęcia, skąd ona jest, ale i te dresy są z Sinsaya. To więc tak. No.
Okej, dzisiaj jest piątek, dzisiaj jest ostatni dzień, ale tutaj jest dzisiejszy fit, dzisiejsza stylizacja. Stylizacja? Stylizacja, nie, outfit. To więc jakby co, to mam umyte włosy. Tak, ale mam bluzkę z Nexta. Tak. Leginsy oczywiście z Pepco, no i skarpetki chyba też nie mam. No i to wszystko. Dobra, to bym chciała się z wami pożegnać. Czy to jest prosto? Pożegnać. No i wpadajcie na moje media społecznościowe, szczególnie Instagrama. No i dajcie subka, jak jeszcze nie daliście, łapkę w górę. No i co? No i tyle. <laughs> Pa!